Elo, elo!
5-2-0.
I witamy was w kolejnym odcinku serii.
Overcooked 2.
I ostatnio troszkę tamty odcinek się nieprzyjemnie skończył dla nas, bo utknęliśmy na misji 4-6. Oto ona. Ta misja jest bardzo trudna. No, mieliśmy jedno podejście, ale od razu stwierdziłem, że nie ma co nawet przedłużać tamtego odcinka i postanowiliśmy, że tą misję przeniesiemy sobie na ten odcinek. Myślę, że nie ma co przedłużać, zaczynajmy. No, ogólnie misja jest trudna, bo sami widzieliście, co się działo w tamtym odcinku. Jest nie dość, że jest trudna misja, to jest jeszcze sporo punktów do uzbierania. Może coś powiesz na ten temat?
No jest naprawdę coś...
Masz sól, tutaj, zmieniając temat.
Dobra. To ja ci... Rzuć mi jeszcze jednego kurczaka.
Ja nie mam kurczaka.
Kurczak pieczarka.
Aha, tu. Kurczak i pieczarka, dobra.
Tak, to ja ci od razu pokroję.
Cyk.
Raz.
Dobra.
I dwa. Tak powinno być chyba szybciej. Raz.
Bierz sól, placek.
I cholipka nie mogę. Niestety.
Połóż sobie sól już na tą tortillę tam.
Idę do ciebie, trzymaj. O.
Dobra, ja już to wydam.
Dobra, ja i tak wracam do siebie to.
Dobra, tu jest gotowa pieczarka, to idzie tutaj do burrita, tak?
Tak, tylko poczekaj. O, masz.
O, super.
Tak.
I znowu, czekaj, teraz idzie stek 1.
O, to jest do wydania.
Podstawa jest zrobić dania po kolei, dokładnie.
Po kolei.
Tutaj placek ci kładę, widzisz?
Okej, z tym, że ja muszę niestety wziąć talerze i iść je umyć, bo nie mam nic.
Tu jest jeszcze jeden.
Dobra, super.
Pieczarkę potrzebuję.
Mam raz. Do ten. Wezmę.
No i super. A tu masz placka, widzisz? O, tu masz talerz. Patrz, wszystko masz tu i sól gotuj.
U, jedna jest ugotowana.
A tu muszę dwie się gotować, bo to wiesz, o co chodzi.
No wiem, ale nie miałam wyjścia w tym momencie trochę.
Dobra, ja już daję. No dobra, niech będzie. Tu jest pieczarka gotowa.
Dobra.
Co tu idzie? Stek następny.
Już biorę.
Dobra. Stek, jeden stek i jeden kurczak. Kto ma kurczaka? Rzuć mi kurczaka. Połóż ten talerz i dawaj kurczaka, no. Super.
Raz kurczak i raz stek. Stek się robi, mówisz?
Kurde, kurczak mi pojechał do ciebie.
No to niestety musisz od nowa, dawaj go.
Ale... Aha, dobra, ja mam.
Zdejmij, ja zaraz do ciebie przyjdę z tym.
Spoko, spoko. O, tu jest, o, widzisz? Patrz.
Dobra.
Sól i gotowe.
Dawaj go tam.
Ja wydać?
Tak, tak, tak. Wydaj ty, bo ja się tu muszę.
Ja biorę talerze.
Tu masz jeszcze jeden.
No to, dobra. No daj, dawaj, no ja umyję.
Mogłeś wziąć dwa naraz.
Idź tam rób. Kurczak gotowy. Brakuje soli i placka.
No niestety, nie mam jeszcze.
Tutaj raz. Masz. O.
Dobra, połóż.
Co tam brakuje? Placka. Ja dam placka.
Masz.
No ale zabrałaś mi to.
No to trzymaj.
Gdzie to jest? Aha.
Daj.
I sól. Dobra, ja biorę sól. Pomóż mi ogarnąć. Nie dam rady! No! Jest, chwała ci Boże, dziękuję.
Proszę. Nic takiego nie zrobiłam, ale proszę.
No jak? Ja się tam zaklinowałem i ten. Ej, trzeba mięso gotować. Pieczarkę trzeba gotować.
Pieczarkę dawaj mi.
Kurde, czas nam się kończy. Raz pieczarkę i raz kurczak. Cyk.
Raz.
Rzucaj, rzucaj. Dobra. I kurczaka. Może jeszcze uda nam się to wydać. Placki trzeba kłaść. Coś.
Mam tutaj placki, potrzebuję jeszcze jednej soli, a nie mam żadnej soli.
I sol. Ty masz teraz. U siebie masz sól.
Mam.
Placki masz, mówisz, tak?
Talerze, talerze, talerze. Mam.
Już tu jest talerz. Kurde, punkty nam odjęło. Raz. Cyk. Gdzie jest sól?
Dobra, czekaj. Uff.
Dobra. Cyk. 600.
Zdążyłam.
Ej, udało się.
Jeszcze jedno, jak zdążymy.
Mięsa nie mamy. Nie jest wrzucone na płytę. Masz talerze? Nie masz, nie?
Robię właśnie.
Będzie brakowało czasu, ale tak chyba nam się udało.
Akurat się
Dobra, ale 683.
zdobyto trofeum 580.
Swoją drogą, ej, powiem ci, przypuszczałem, że gorzej nam to pójdzie.
Szczerze, ja też tak myślałam, dlatego że ta misja naprawdę na pierwszy raz, jak graliśmy w to, strasznie dużo kłopotów nam przysporzyła, więc nie spodziewałam się jakichś kokosów specjalnych.
I mamy nowego kucharza, tak swoją drogą. No i proszę Państwa, ukończyliśmy czwarty etap. No niestety podzieliliśmy te etapy już na dwa odcinki, bo tak jak wcześniej wspomniałem, nie chciałem robić stypy na odcinku i nie wiem, tam 10 minut nagrywać jeden odcinek. No i co? Następny etap zaczniemy sobie w następnym odcinku, ale jeszcze pojedziemy do cebuli, bo nam się odkryła. Pewnie jakieś będzie kolejne jego przemówienie. Sala tronowa. Będziesz czytać. Standardowo.
Dalej mnie stresujesz. Zobaczymy, co ma ona nam do powiedzenia. Gdzie nas znowu wyśle. Oczywiście standardowo pójdę sobie go pogłaskać.
Dobra, to ja zacznę z nim rozmowę.
Już. Moi kucharze, powróciliście. Jak wam się udało przedostać przez tę hordę?
Au! <laughs>
Wasz zespół musi chyba emanować harmonijną energią. To świetnie. Jeśli już siejecie wśród nich postrach, to znaczy, że wkrótce będziecie na tyle silni, by ich pokonać. Zmierzajcie na północ. Słyszałem, że tamtejsze kuchnie są w stanie opanować tylko niezwykle zgrane zespoły.
Działajcie razem, moi przyjaciele. Pamiętajcie o komunikacji.
Au.
Inaczej skończycie jako pokarm dla rybek. Nieładnie mówić takie rzeczy, Kevin. Powodzenia.
No i właśnie w taki sposób ukończyliśmy sobie ten czwarty etap. No jak sami widzieliście, mieliśmy jeden problem z daną misją, ale powiem Ci, że tak całkiem, tak jak wcześniej wspomniałem, dobrze nam poszło. Jestem w sumie zadowolony, bo myślałem, że będziemy robili jeszcze z 3 podejścia, nie wiem jak Ty. No i tutaj mamy już piąty etap, ale to sobie już zaczniemy na spokojnie w następnym odcinku serii Overcooked 2.
Overcooked 2.
I myślę, że nie ma co przedłużać, kończę ten odcinek i lecimy nagrywać dla Was następny odcinek. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!
Pa!